Witam serdecznie. Na wstępie chciałem powiedzieć, że nagranie tego typu nie powinno mieć nigdy miejsca. No ale mimo wszystko swoje miejsce na tym kanale i w całym YouTubie znalazło. No, chciałbym powiedzieć wszystkim, że niestety muszę zawiesić swoją pracę i współpracę z Patrykiem w dniu dzisiejszym. Myślałem o tym już od bardzo, bardzo wielu dni, ale w ostatnim czasie po prostu wszystkie sprawy się skomplikowały. Zbyt wiele, można powiedzieć, się dowiedziałem dobrego, właściwie mniej dobrego, więcej złego. No i po prostu nie, nie daję rady ogarnąć wszystkiego na raz. Sprawy w domu, sprawy właśnie, o których bym nie chciał zbyt wiele mówić. No i też sprawy z, ze skuterem, które nie idą, nie idą zbyt prężnie, no z powodu głównie braku czasu i pieniędzy. Mam nadzieję, że kiedyś może się jeszcze spotkamy. Może nagram jeszcze coś dla Was, kolejne big-upy, kolejne relacje z naszych prac nad, nad, nasz, nad Patryka sprzętem. No ogólnie przepraszam wszystkich za to, co złego na nich powiedziałem w sprawie ze skuterem, w sprawie z ich pomocą. No i mam nadzieję, że, że Patryk poradzi sobie z tym wszystkim. Jak będzie potrzebował pomocy, oczywiście może się do mnie zgłosić, co, o czym też będę z nim rozmawiał w dniach najbliższych. No niestety wyszło jak wyszło, no nic już w tym kierunku nie zrobię. Pozdrawiam wszystkich.